Bartuś myśli, że Boruto połączy siły z Momoszkim tak jak Naruto z Kuramą? Z racji, iż te pytanie zaczynacie zadawać mi coraz częściej, to postanowiłem, że chyba najwyższa pora wziąć się w garść i nagrać o tym jeden konkretny materiał. Także co, nie będziemy chyba przedłużać i po prostu zaczynamy. Na sam początek może powiedzmy sobie to wprost. Ani Boruto zbytnio nie przepada za Momoszkim, ani też Momoshiki za Boruto. Jeżeli więc mieliby połączyć siły, to tylko i wyłącznie po timeskipie. No ale wtedy nasuwa się kolejne pytanie, po co mieliby to właściwie robić? A nawet jeśli by do tego doszło, to w jakich okolicznościach? Teoretycznie gdyby miało to miejsce, to Momoshiki, wiedząc, iż Jougan pochodzi z klanu Otsutsuki, a prawdopodobnie już teraz to wie, mógłby pomóc Boruto go opanować. Dzięki czemu ten wszedłby na jeszcze wyższy poziom. A wiesz, w jaki sposób ty możesz wejść na jeszcze wyższy poziom? I nie, nie chodzi tu o żadne ekspienie. Dokładnie tak, wystarczy subskrypcja na kanale verffy. Człowieku, nic cię to nie kosztuje, a zobacz, ile masz benefitów. Ty, bo to brzmi jak taka typowa tandetna reklama. Nie no, wiadomo, nic na siłę, ale zachęcam, bo lecimy twardo po 100 tysięcy. Dobra, wystarczy, wracamy do odcinka. W timeskipie pokazano nam, jak przy aktywacji Jougana jednocześnie aktywowała się karma. I co by tu dużo nie mówić, wyglądało to trochę tak, jakby Jougan był z nią w jakiś sposób połączony. Ponadto zwróćcie uwagę, że jej kolor, jak i wygląd różnią się nieco od tej, którą aktualnie posiada. A to z kolei może nam tylko sugerować, że albo syn Hokage w końcu nad nią zapanował, bądź uwaga, Momoshiki zaczął z nim współpracować. Już sam fakt tego, że jego dojutsu prawdopodobnie w jakiś sposób jest z nią kompatybilne, utwierdza nas tylko w przekonaniu, iż ich współpraca wydaje się niemalże pewna. Boruto potrzebuje wiedzy i mocy Momoshikiego, a Momoshiki umiejętności i ciała Boruto. No i tak w zasadzie to jedyna przeszkoda to ich charaktery, bo obaj jakby nie spojrzeć mają dosyć ciężkie i obstawiam, że na początku ciężko byłoby im się po prostu ze sobą dogadać. Ale no z drugiej strony też ich już tam coś po części łączy. Wiecie, gdyby nawet nie mieli jakoś ze sobą współpracować na zasadzie Kuramy i Naruto, to właśnie może chociaż coś by ich zmusiło do tej tymczasowej współpracy. Jakiś nowy wspólny wróg, albo może jakiś wspólny cel, kto wie. Tak jak już wam to kiedyś mówiłem, gdyby Kaguya rzeczywiście wróciła, to mogłaby przemówić Momoshikiemu do rozumu, a ten, widząc oczami Boruto wszystkie relacje, uczucia i emocje ludzi, zrozumiałby w końcu, dlaczego postąpiła tak, a nie inaczej i dopuściła się zdrady klanu. Chociaż ciekawe, czy po tym wszystkim dalej by miała takie pozytywne przeświadczenie na temat ludzi, bo nad tym można byłoby polemizować. Ale mniejsza, o tym nie dzisiaj. Nawet teraz trzeba zadać sobie pytanie, czy aby na pewno podczas walki z Boro, Momoshiki, przyjmując kontrolę nad ciałem Boruto, chciał wyłącznie uratować naczynie, czy może jednak zależało mu też na uratowaniu jego przyjaciół? Tak, wiem, że brzmi to absurdalnie, ale dajcie mi wytłumaczyć. Sam oświadczył, że przed młodym Shinobi jeszcze daleka droga, zanim straci wszystko. A zaraz po tych słowach Momo oddał tak jakby Boruto kontrolę nad ciałem i zwyczajnie zniknął. Czyli rozumiecie, pojawił się, pomógł z Boro i stwierdził, że tyle wystarczy. Wziął, zaczerpnął tam czakry od siódmego, leciutko go przy tym dotykając, po tym wszystkim, co mu zrobił, i finito. Nie wiem, jaki ma plan odnośnie syna Hokage, natomiast w tamtym momencie mogłoby się wydawać, że nie mścił się na nim, tylko rzeczywiście pomógł. Chyba że zrobił to specjalnie, by utrata wszystkiego przez Boruto miała mu sprawić jeszcze większą satysfakcję w przyszłości. W sensie zdaję sobie sprawę z tego, że dla niektórych może być to już za bardzo naciągane, Dlatego nie kierujmy się tym. Ja wam tylko powiedziałem, że wyglądało to co najmniej dziwnie i jakoś tak nie pasowało do członka klanu Otsutsuki. Bartuś, a nie sądzi, że gdyby połączyli siły, to byłby to taki odgrzewany kotlet? Myślę, że nie, bo wszystko zależałoby w głównej mierze od poprowadzenia tej relacji. Nie zapominajmy, że Kurama chciał wyłącznie wydostać się na wolność i zawładnąć nad ciałem Naruto, natomiast w przypadku Boruto mówimy tu o kompletnym przejęciu jego ciała, zatraceniu jakiejkolwiek osobowości i oddaniu się w ofierze Jubiemu. Chyba że sam Boruto w jakiś sposób zmusi Momoshikiego do tej współpracy. I może niekoniecznie poprzez zaprzyjaźnienie się, a powiedzmy w taki bardziej radykalny sposób. Ale to z drugiej strony też już mieliśmy. Pamiętacie chyba walkę Naruto z Kyuubim. To, czego natomiast jeszcze nie mieliśmy, to motyw zdrady. I nie, nie chodzi mi tu o Madary i Obito czy Kaguya i Ishikiego, bo wiem, że zaraz ktoś by mi to wytknął, ale patrzcie, Momo mógłby najpierw podjąć się współpracy z Boruto, po to, aby koniec końców ostatecznie go zdradzić. Raz, że nie byłby to wtedy taki odgrzewany kotlet, bo Kurama nigdy nie zdradził Naruto, a dwa, taki motyw myślę, że byłby dość ciekawy. Przecież od setek tysięcy lat atakował planety wraz z Kinszkim, by wydobywać z nich czakrę, był chciwy, zachłanny i egoistyczny, więc no nie wydaje mi się, żeby od tak nagle miał się zmienić. Chociaż po Shippudenie i po tym jak Naruto przez Talk no Jutsu zmienił Obito, Kyuubiego czy Nagato, to w sumie wszystkiego możemy się spodziewać. Taka prawda no. Chyba że ewentualnie mogą współpracować na zasadzie wzajemnych korzyści. Jakkolwiek to źle nie brzmi. Wiecie, Boruto mógłby ochronić bliskie mu osoby, a Momoshiki w zamian mógłby chcieć wydostać się z jego ciała, bądź by ten złożył się samoistnie w ofierze Jubiemu. Coś kosztem czegoś, rozumiecie? No i teraz właśnie przechodzimy do spoilerów z mangi. Więc jeżeli nie chcecie ich słyszeć, to przewincie sobie materiał do minuty pokazanej na ekranie. Widzieliśmy, jak Momoshiki w 67 chapterze uratował Boruto, przez co musiał poświęcić 18% zaszczepionej w nim karmy, mówiąc wprost, że kosztowało go to odrodzeniem. Jednak co by tu dużo nie mówić, to nie miał wyboru, bo gdyby Boruto rzeczywiście wtedy umarł, to raz, że on przepadłby razem z nim, a dwa, przepadłaby potencjalna ofiara dla dziesięciogoniastego. Dlatego uratował go, ale powiedział, że robi to pierwszy i ostatni raz. No i spójrzmy teraz na to z nieco innej perspektywy. Momoshiki ma już świadomość tego, że już się nie odrodzi, natomiast wciąż żyje w ciele Boruto, widzi wszystko jego oczami i może przejmować kontrolę nad jego ciałem wyłącznie w momencie, gdy ten straci przytomność. Co dobrze było chociażby widać na przykładzie 65 chapteru. Ale no właśnie, tutaj od razu musimy też sobie odpowiedzieć na pytanie związane z rogiem Momoshikiego, gdyż jak pamiętamy, Boruto go złamał, aby zatrzymać członka klanu Otsutsuki i jednocześnie uratować Kawakiego. No i rzeczywiście, w mandze nie wygląda już tak samo jak wcześniej, natomiast dalej się pojawia. No i teraz pytanie. W timeskipie, gdy Boruto aktywuje karmę, to wraz z nią nie pojawia się żaden naderwany róg, a wręcz przeciwnie, Boruto zachowuje swój naturalny wygląd. Ciekawe w takim razie, czy karma, którą posiada, to dalej jest ta sama od Momoshikiego, czy może jednak Amado maczał w tym swoje palce? Ale na razie i tak mamy za mało informacji, aby cokolwiek, nie wiem, móc stwierdzić. Dlatego wróćmy do Boruto i Momoshikiego. Bo okej, członek klanu Otsutsuki może przejmować kontrolę nad ciałem młodego Uzumakiego w chwili, gdy ten traci przytomność i zgodzę się z tym, że jest to bardzo podobny motyw do Naruto i Kuramy, bo gdy ten się wkurzał, to nad jego ciałem przejmował kontrolę Kyuubi. No ale kochani, przecież to tylko jeszcze bardziej brzmi jak kolejny powód do tego, by rzeczywiście prędzej czy później zaczęli współpracować. Dlaczego? Już wam to tłumaczę. Po pierwsze, nie sądzę, aby takie coś potrwało na dłuższą metę, bo nie oszukujmy się, Boruto nie będzie co chwila tracił przytomności, a Momo nie będzie wiecznie siedział w jego ciele niczym jakiś pies w budzie. Gdzie na dodatek pewnie dobrze zdaje sobie z tego sprawę, że nawet taka tymczasowa współpraca Byłaby mu to jak najbardziej na rękę. Zauważcie, że już teraz widząc wszystko oczyma Boruto wie, że istnieją sposoby blokowania rozwoju karmy, tak jak to było chociażby z pigułkami od Amado, więc stawianie jakiegoś oporu nawet za bardzo mu się nie opłaca. Ewentualnie może być też tak, że Boruto złoży obietnicę Momoshikiemu, tak jak Naruto Kuramie, kiedy to powiedział mu prosto w oczy, że za niedługo pomoże mu się wyzbyć całego zła. No, czajcie, nie rzucanie słów na wiatr itd. itp. Już to przerabialiśmy. Ale nie, no nie, bo wtedy to już w ogóle byłby odgrzewany kotlet. Chociaż mi tam osobiście, jak mam być szczery, to taki powtórzony zabieg jakoś nie przeszkadza. Ale rozumiem, że są osoby, które chcą po prostu czegoś nowego. No i w sumie się wam nie dziwię, no bo skoro już wytrwale oglądamy te odcinki czekając na nie co tydzień, czy jak to jest w przypadku mangi co miesiąc, to po to, by móc się jakoś zaskoczyć, a nie po to, by po raz kolejny dostać znowu to samo. Prawdę mówiąc, tutaj nie ma takiej jednej konkretnej drogi, jaką potoczy się ich relacja, a ja wam podaję tylko wszystkie możliwe scenariusze, jakie mogą się wydarzyć, a przynajmniej te, które ja jakoś widzę i które do mnie w pewien sposób przemawiają. Także albo członek klanu Otsutsuki zmieni nieco podejście do ludzi i nawiąże z synem Hokage chociaż tę tymczasową współpracę, bo jest mu to aktualnie najbardziej na rękę, albo podejmie się jej, aby móc go następnie zdradzić. No czas nam na pewno wszystko pokaże. Na razie jak zawsze możemy tylko spekulować. Jestem naprawdę ciekawy dialogu, jaki może się wywiązać pomiędzy Kaguyą a Momoshkim w chwili, gdy ta rzeczywiście powróci, bo pamiętacie, co o niej mówił, gdy atakował Bee. Ty, ale żeby zaraz się nie okazało, że to właśnie Momoshiki zniszczył wioskę liścia. Kurde, tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Miejmy nadzieję, że naprawdę ten czas szybko zleci i niedługo dowiemy się, jaki pomysł mają w tym wszystkim twórcy. A no i muszę to powiedzieć, bo nie byłbym sobą. Skoro już tak sobie gdybamy o potencjalnych opcjach, to wcale bym się też nie zdziwił, gdyby do tej współpracy w ogóle nie doszło, a Momoshiki zużyłby pozostałą resztkę czakry, w sensie te procenty, i nie, nie chodzi o alkohol, by pomóc Boruto. Jednocześnie w ten sposób poświęcając się za świat Shinobi. Dokładnie tak, jak to widzieliśmy na przykładzie Kuramy. Byłby to na pewno nieoczekiwany zwrot akcji i co by nie mówić, wzruszające zakończenie. Może jakaś ostateczna technika, jakiś Momo Bariono Modo? <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, ale nie ukrywajmy. Taki scenariusz jest możliwy. No bo z drugiej strony, od czego w sumie mogą być te ślady na górze Hokage? To znaczy nie twierdzę od razu, że Momoshiki musi mieć z nim jakąś styczność. Chociaż? No wkurza już mnie to, tak szczerze wam powiem. Zauważcie, ile musimy czekać na rozwój dalszej fabuły, a timeskipu tak jak nie było, tak nie ma. W ogóle czaicie, że minął już rok, odkąd Kawaki pojawił się w anime? Ja sam się zdziwiłem. Ale no co, pojawił się w anime, a fabuła ledwo co ruszyła. Jest już 17 tomów, za jakiś czas pojawi się 18, a przypominam, twórcy mówili, że całość będzie zawarta w 30 woluminach. Więc jest już ponad połowa tego, co ma być, a my dalej wydarzeniami jesteśmy w przyszłości. No nie czaję. Co oni pod koniec chcą ten timeskip wprowadzać? No nic, jak to się mówi, do wytrwałych świat należy. Czy jakoś tak to było? W komentarzach napiszcie, co uważacie na temat tej współpracy, czy do niej w ogóle dojdzie, a nawet jeśli, to czy będzie ona tymczasowa, czy może rzeczywiście zaprzyjaźnią się. Ja tylko przypominam, że jak teraz zostawicie komentarz, to w przyszłości będziecie mogli sobie do niego wrócić i zobaczyć, czy mieliście rację, czy jednak się myliliście.
Więc zachęcam. No i mówię, no mi tam jakieś te odgrzewane kotlety nie szkodzą. W ogóle jak to brzmi? Ale wiecie, o co mi chodzi. To znaczy, no nie mówię, jakby zrobili coś nowego i chociaż minimalnie się jakoś wykazali, to raczej nikt by się nie obraził. Ale tak czy siak, jeżeli materiał wam się spodobał, to standardowo łapka w górę, a nowe osoby jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału. Rozwijamy się, kochani, i tak jak wiecie, lecimy wytrwale po 100 kafli. Serio, to jest moja droga ninja i nie zaprzestanę, póki kurczę tego nie osiągnę. Niczym Naruto w dążeniu do zostania Hokage. Ale pomóżcie mi serio, bo zobaczcie, jak to aktualnie wygląda. Dzięki za uwagę, kochani, trzymajcie się, no i cześć.